Patrzcie, w tej pozycji początkowo było widać mi tylko i wyłącznie piersiowe. Teraz w końcu zaczynam mieć barki.
O właśnie. Jeszcze. Góra. Raz. Mocno. Dwa. Trzymaj. Hop. Powoli. Jeszcze masz siłę. Dawaj. Hop.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na kanale Fitnez. Tym razem wyjątkowy, bo w obecności jedynego niepowtarzalnego mojego trenera Tomasza Nobisa, a k a. Wolvera Terrorystę. Dzisiaj mamy zamiar porozmawiać o tym, jak tak naprawdę wyglądała od początku nasza współpraca, przedstawić jej genezę, jak zmieniła się w trakcie i co oczywiście planujemy, ale oddaję już głos odpowiedniej w tym temacie osobie.
On lubi, jak ja gadam. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. E, słuchajcie, jest mi niezmiernie miło, że Kacper po raz kolejny mnie odwiedził. E, dzisiaj myślę, że jesteśmy w stanie Wam troszeczkę przedstawić, jak to faktycznie wyglądało od początku e, i przybliżyć zza kulis e, właśnie całe przygotowania do poprzedniego sezonu startowego, e, aktualny też stan, e, w którym, w którym teraz jest Kacper, e, czyli jak widzicie po policzkach jest to oczywiście masa. <laughs> Więc w sumie co, no możemy zaczynać, tak?
Co zrobić?
Poprzedni okres, tak krótko podsumowując, e, do wyjścia na scenę, z tego co pamiętam, trwał trzydzieści miesięcy Mhm. I wielu osobom się wydaje, że to jest takie szybkie, wziąć zawodnika, który gdzieś tam ma już jakieś doświadczenie, poćwiczyć z nim pół roku i oczywiście jest gotowy na scenę, tak? No tutaj nie było tak kolorowo i myślę, że przed nami, przed jednym i przed drugim było niezłe wyzwanie, żeby faktycznie wyjść na scenę w takiej formie, która nas satysfakcjonuje.
Oczywiście.
No i co, te trzydzieści miesięcy w sumie minęło dość szybko.
Tak.
E, dużo się tam działo, ale o tym myślę, że powiemy zaraz. I finalnie wnieśliśmy na scenę praktycznie piętnaście kilo więcej od ostatniego startu Kacpra, który był w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Tam było osiemdziesiąt pięć kilo, na ostatnich startach była stówka i to taka naprawdę pokaźna stówka, więc no chyba całkiem nieźle przepracowaliśmy ten okres.
Wydaje mi się, że właśnie Tomek był osobą, yy, która bardzo mocno uwierzyła w mój potencjał i to tak naprawdę dodało mi skrzydeł i też mentalnie bardzo pomogło w okresie przygotowań, bo jakby ja uważam, że mechaniczna współpraca trener-zawodnik jest ważna, ale kiedy widzisz, że twój trener wierzy w potencjalny sukces, który możesz zdobyć i jakby coś, co możesz osiągnąć, to jakby ty dostajesz skrzydeł i z treningu na trening jeszcze bardziej ci się chce. Dlatego mi się wydaje, po części ten proces był tak owocny.
Myślę, że tak i też w dużym stopniu ty też bardzo chciałeś. To też jest kluczowy, kluczowy element, bo Kacper przyjeżdżając do mnie nie przyjeżdżał i nie strugał kozaka, że wszystko umie, tylko faktycznie jak taki prawdziwy uczeń z zeszycikiem przyjeżdżał, wszystko notował, nagrywał sobie filmiki, po prostu chciał ten proces do perfekcji doszlifować, żeby nie miał sobie nic do zarzucenia w trakcie potem całych przygotowań.
Tak. Uczyłem się.
I przerobiliśmy naprawdę sporo treningów, nie wszystkie były tutaj nagrywane, gdzie uczyliśmy się i, i ruchów prawidłowych, i wszystkich ustawień, szukaliśmy y, takich małych chwytów pod, pod jego ciało tak naprawdę. No i to wszystko owocowało pomału, ale e, myślę, że takim głównym elementem, o którym warto by wspomnieć, to było w ogóle początkowa ocena sylwetki Kacpra, całej postury i większość osób myślę, że tego nie robi, a to jest podstawowy według mnie element, bo dzięki temu na samym początku zaczęliśmy wykluczać błędy, prawda?
Tak.
Jakby zobaczyliśmy sylwetkę Kacpra, zobaczyliśmy, że ten mięsień piersiowy u niego jest naprawdę bardzo dobrze rozwinięty.
Bardzo dominujący.
E, automatycznie to wszystko dążyło do tego, że klatka była praktycznie nierobiona. Były to jakieś symboliczne cztery serie w ciągu tygodnia. E, tak, a tak naprawdę zaczęliśmy od podstaw, czyli zaczęliśmy współpracować z fizjoterapeutą, zaczęliśmy rozluźniać te spięte struktury, wyrównywać napięcia i dzięki temu Kacper coraz bardziej się otwierał, coraz bardziej się prostował, łopatka zaczęła wreszcie pracować.
Aktualnie jest bardzo podobny.
To są takie elementy, o których zazwyczaj się nie mówi, bo widzisz trening, ktoś robi po prostu ruch, a czuję, nie czuję, fajnie napierdziela, dobrze plecy, to pewnie będą rosły.
Tak.
Nie jest tak kolorowo. U Kacpra dużo było właśnie takich elementów, gdzie trzeba było od podstaw zacząć programować organizm, by wykonywał prawidłowy ruch. No ale jak widać, jest bardzo pojętnym uczniem <laughs> i ta sylwetka faktycznie zmieniała się coraz mocniej.
Staram się.
Myślę, że ten sezon ostatni był też takim przełomowym momentem dla niego, bo po pierwsze te zwycięstwa i te wszystkie wyjazdy, na których odnosił triumf, po pierwsze dodały ci kolejnego wiatru w skrzydła, dwa, uwierzył w siebie, że jednak podoba się sędziom, jego aparycja, jego wygląd, jego prezencja jest naprawdę na wysokim poziomie i zostało tylko jedno: zrobić jeszcze mocniejszy progres, dogonić zawodników z czołówki i faktycznie zaprezentować się tak, by móc wejść i zdobyć to, co się wymarzyło, <laughs> tak? U Kacpra kluczowym elementem było to, żeby, zobaczcie, tak jak u też większości osób, rozluźnić napięcia, które budowały się tutaj w górnej części czworobocznego. Bo przez to, że klatka piersiowa była przerośnięta i ściągnięty był czworoboczny, to automatycznie on się zamykał. I w tym momencie każdy ruch z nosu do boku był ciągnięty tylko i wyłącznie z czworobocznego. Więc podstawą było rozluźnienie piersiowego, zmniejszenie napięć na czworobocznym, wyrównanie sił między jedną a drugą częścią czworobocznego i dopiero potem nauka pracy Odwodzenia ramienia bez nadmiernej aktywacji czworobocznego. Teraz się du- w, dużej, w dużym stopniu się to udało, ale też kluczowym elementem była zmiana techniki mm, ćwiczeń na plecy, bo jakby to też one w dużym stopniu nadmiernie cię tutaj spinały. No i teraz coś tutaj się zaczyna dziać. Jedziemy. <laughs> O, właśnie. Pracuj. Baja. Nie zatrzymuj tego ruchu. Normalnie robimy płynny ruch. Raz. O, właśnie. I cały czas pompujemy. Raz. Jedziemy. Dwa. Od razu. Nie zatrzymuj się. Trzy. Hop. Cztery. Hop. Hop. I powolutku.
Że ja po trzech seriach roboczych krucyfiksa już czuję tak
Barki najlepiej na... No.
przepompowane barki, że jest ten, nie? <laughs> Kiedyś byłem w stanie zrobić pięć sześć serii e, ciężkich wznosów hantlami.
Nic.
Ja mówię, kurczę, coś czuję, że w czworobocznym styka, nie?
Weszło.
No, teraz trzy serie i naprawdę czuję, że
Tutaj masz jeszcze tak, że ty sam musisz zacząć troszeczkę lepiej stabilizować górę, bo w momencie, kiedy się kładziesz i linki zaczynają cię ściągać, to twój błąd jest taki, że ty zapadasz się klatką i w momencie, kiedy robię ruch do góry, to zbyt mocno zaczynasz znowu pracować czworobocznym, żeby się otworzyć.
tak, zaraz ją otwierać.
W tym momencie powinieneś wyprostować klatkę piersiową, leciutko obniżyć bark, wyciągnąć ręce i na razie uczyć się tak, jakbyś klaskał, nie? Jest sklaśnięcia, wyciągnięcie po łuku do góry, pełne napięcie barku, wracam. I w tym momencie czworoboczny w ogóle nie pracuje. Zrobimy tak, że przesuniemy lekko dłonie do góry, zrobimy ten ruch trochę jakbyś robił go w Y i zobaczymy wtedy, jak czworoboczny będzie zaangażowany, dobra? Ręce lekko do przodu i teraz rób odwodzenie, hop, dawaj, o właśnie i powoli. I teraz czworoboczny zostaje super. Znacznie mniej napięty, powoli. I już kolejny ruch, hop. O właśnie, powoli. O właśnie. Tutaj myślę, że też fajna wskazówka dla wielu osób. W ogóle jak mówimy o seriach do upadku, prawda? Pamiętajcie, że w momencie, kiedy robimy ten ruch, to upadek nie jest wtedy, kiedy wyciągacie wszystkim, co możliwe, tylko tak naprawdę w momencie, kiedy mamy ustabilizowaną pozycję wyjściową i robimy ruch, upadek jest do momentu, w którym nie jesteście w stanie wykonać prawidłowo technicznie ćwiczenia, więc czasem lepsze są już na koniec półruchy, ale nie zmieniając pozycji, niż ciągnięcie wszystkim pozostałym, bo to jest najlepsza recepta, żeby się nabawić czego?
Kontuzji.
Tak jest. Sześć. Hop. Siedem. Powoli. Hop.
Osiem. Hop. Właśnie, nie zacz. Hop. Jeszcze. Hop. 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 Ostatni. Hop. Odkładaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Chociaż z pięć ruchów. Wypuść się. Jedziemy. Pam. Hop. Baja. Pam. Hop. Trzy. Super. Cztery. Hop. Pięć. Hop. Sześć. Hop. Nie zatrzymuj się. Siedem. Hop. Osiem. Hop. Dawaj. Dziewięć. Jeszcze. Jeszcze dwa. Hop. Ostatni. Powoli. I powoli opuść. Dawaj. Ostatnie. Dawaj. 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 Lekkie. Hop. Ostatnie pięć. Raz. Płynnie. Dwa. Trzy. Cztery. I powoli opuszczamy. Pięć. Słuchajcie, przy wyciskaniu jest taka jedna fajna mała wskazówka, bo dużo osób bardzo często wyciskając te barki aż przyciąga do ucha. Widać, że wtedy ten czworoboczny pracuje, piersiowy się zaczyna aktywować i u Kacpra też to było widoczne gdzieś tam na samym początku, więc zastosowa- zastosowaliśmy taki mały manewr. Na zasadzie takiej, tu jakby nie ma żadnej magii, to chodzi tylko głównie o ustabilizowanie górnej części tułowia mocniej, czyli siadając do jakiejkolwiek maszyny, czy do jakiegokolwiek ćwiczenia podchodząc, które miało być wyciskaniem, Kacper wypinał klatkę piersiową i tak trochę jakby wiecie, jak kulturysta <laughs> w line-upie siadał do maszyny. I teraz zobaczcie, złap taką pozycję, hop, złap hamera, dobra, i jedziemy w mały ruch. Bardzo ważna rzecz, łokieć pod ciężarem. Pierwszy ruch zawsze wychodzi ze zgięcia łokcia, super. I teraz zobaczcie, w momencie, kiedy Kacper pracuje, te barki nie idą razem z całym ciałem do ucha, tylko mamy bardzo ładnie wyizolowaną pracę na ramiennych. O. Przede wszystkim ten ruch jest bezpieczny, to jest główna, e, to jest główny case tutaj. Dawaj. Hop. I wyłączony delikatnie czworoboczny z pracy, który nie ciągnie nam barków do góry.
Jeszcze. Góra. Raz. Mocno. Dwa. Jeszcze. Hop. Trzy. Ostatni. Dawaj. Powoli. I powolutku. Dobra. Idę się tam wciąć. Chodź, rób, rób, rób. Ja ci zrobię taki manewr. Rób. Ja ci ściągnę bark. Dawaj, rób. Dawaj. No i co? Troszeczkę mocniejsze czucie jest? Dawaj. Hop. To jest cały czas pam i dopiero wznos. Pam i dopiero wznos. Nie? Jakby ty u siebie musisz się skupić na tym, że skoro ten czworoboczny czuje, że ci przejmuje pracę, to wiadomo, że musisz go troszkę zmniejszać, jakby zmniejszać jego napięcie i u fizjo, i samemu, ale jak robisz sam ruch, to wyobraź sobie, że coś ten bark cały czas jakby, wyprostuj się, jakby coś ten bark ci ściągało w dół, nie, nie, nie całe, nie, właśnie nie sylwetka, tylko bark jest ściągany w dół, a ty w momencie, kiedy robisz odwodzenie, to ciągniesz rękę tam, op. I teraz czworoboczny jest, zobacz, mięciutki, nie? Bo jeżeli ty ruch zrobisz pierwszy z wyjścia tu i wyjścia tu, to cała napięcie wchodzi, całe napięcie wchodzi na czworoboczny, więc to jest, to musisz mieć w głowie. To nie jest tak, że musisz to widzieć w lustrze, pamiętaj. Jak się stoisz wyprostowany i zaczynamy wznos, górna część tułowia jest ustabilizowana i teraz ty masz w głowie, że coś ciągnie ten bark w dół, hop, i wyciągasz rękę w ścianę, zobacz, czworoboczny totalnie wyłączony z pracy, nie? Powoli, hop, hop, dawaj. I jeszcze, hop. Ostatnie dwa, hop. Trzymaj, hop, powoli. Jeszcze masz siłę, dawaj. Hop. Teraz tak, tu dłoń idzie i idziemy przodem. Ustabilizuj tutaj nadgarstek, żeby był stabilny. Możesz go nawet zacisnąć piąstkę. O właśnie, i powoli. O właśnie, usztywnione. Całość, dawaj. Mocno. Jeszcze, jeszcze, dawaj. Dawaj, hop. Ostatnie dwa, dawaj. Powoli, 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 powoli.
Patrzcie, w tej pozycji początkowo było widać mi tylko i wyłącznie piersiowe. Teraz w końcu zaczynam mieć barki. Po pięciu latach <laughs> trenowania, kurwa. Wydaje się, że człowiek trenuje pięć, siedem, osiem lat. Wydaje się, że dużo już wie, przyjeżdża do o wiele mądrzejszego od siebie i dowiaduje się zupełnie nowych rzeczy, koryguje się swoje błędy, poprawia się, ale przede wszystkim staje się lepszym zawodnikiem i dlatego chcę tutaj przyjeżdżać, dlatego cenię współpracę z Tomkiem i dlatego bardzo się cieszę, że mogliśmy tylko jedną malutką składową tej współpracy Wam dzisiaj pokazać.
Ja również dziękuję bardzo za przybycie i mam nadzieję, że będzie go, będziesz częściej przyjeżdżał.
Oczywiście, że tak.
Miło.
Miło było.
<laughs> No tak, ale się skończyło.
<laughs> Kacper Ronkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. Tomasz Lopez.
Wolver terrorysta.
Boom.